Ostatnio w Zastalu troszeczkę wiało szpitalem. Jak wygląda sytuacja pod tym względem przed meczem z Turowem?
No, na szczęście jest trochę lepiej niż było. Piotrek wrócił do treningu, przez cały tydzień trenował z nami w mniejszym lub większym stopniu. Wrócił Raju, co jest bardzo ważne. Tutaj myślę, że jest szansa zmiany dla kilka Archibeka, także mieliśmy 12, przez moment nawet 13 zawodników na treningu. Niestety okazało się, że Filip musi mieć dłuższą przerwę. No ale tak jak powiedziałem, jest lepiej jak było, jest Piotrek, jest Raju, także pod koszem myślę, że będzie troszeczkę łatwiej w rotacji.
Thomas Mobley wkomponował się już w zespół?
Treningowo na pewno. Poznał bardzo szybko wszystkie nasze zagrywki i doskonale sobie daje radę na treningu. Daje codziennie maksa, to o co prosi go trener, to czego trener żąda. Czy w meczu zobaczymy jakieś jego akcje? No mam nadzieję, że tak. No myślę, że on musi być bardziej aktywny, bo no, według mnie no, nie przyjechał tutaj po to, żeby statystować. Myślę, że ma wszelkie cechy, takie cechy, które potrafią, pokaże się z jak najlepszej strony.
Panie trenerze, po kilku meczach na biegu jałowym PGE Turów przed tygodniem wrzucił ten pierwszy mocny bieg, a teraz ma zamiar przerzucić jeszcze na wyższe przełożenie i zacząć odrabiać straty?
No na pewno jest, nasza sytuacja tydzień temu była bardzo zła. Pojechaliśmy bardzo skoncentrowanie do Włocławka, udało nam się wygrać, ale to jest jedno zwycięstwo i twardo stąpamy po ziemi, zdajemy sobie sprawę, że rywalizacja w szóstkach jest bardzo wyrównana, bardzo trudna i oczekujemy dzisiaj bardzo trudnego meczu, także postaramy się znowu zagrać z pełną koncentracją i zaangażowaniem i powalczyć o zwycięstwo tutaj.
Na co przede wszystkim uczulał pan będzie, bądź już pan to zrobił swoich zawodników przed meczem z Zastalem?
Musimy zagrać swoją koszykówkę, musimy przede wszystkim grać agresywnie, musimy dobrze wejść w mecz, musimy zatrzymać najsilniejszą broń zespołu z Zielonej Góry, musimy zatrzymać ich szybki atak, musimy uważać na Hodge'a. Zdajemy sobie sprawę, że po ostatnich występach zespół z Zielonej Góry jest bardzo mocno pozytywnie naładowany, znaczy naładowany pozytywną energią, także no my musimy się koncentrować na sobie, musimy zagrać na 100% naszych możliwości z pełnym zaangażowaniem.
Because it is really kicker about to make it over and over and give in the middle.
All these situations
Last moment we have a problem.
Move, move, move up. Because they don't know what to do. In the other ones, they can cheat, they can do a lot of shit.
We can do like, but listen, we can do down, we can do horn down, also move the ball. We can do W, move the ball.
This one?
Yes.
Jeszcze raz serdecznie gorąco.
Okay? Spread the court. Walter play one-on-one. Other people spread. Defense, stay in defense. Go.
Listen, if you get beat up, let me score.
Yes. Hey, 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 and I call time out. No, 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 no.
Urosz, kapitalny mecz, chyba dawno takiego nie przeżywaliście, choć przeżywacie w ostatnich miesiącach wiele.
A tak jest, ale po prostu musisz grać, musisz podać wszystko od siebie, a ja myślę, że my mamy dużo jakości, żeby mogli grać obojętnie z jaką piątką. Poważnie tak myślę.
Zdradź nam, co czuje zawodnik w takich momentach jak ta końcówka, co ma w sercu?
Nie, po prostu nie mam dużo miejsca myśleć, po prostu patrzę, gdzie jest mój zawodnik, spróbuję pomagać tam, gdzie trzeba, tak po prostu to jest jak nie wiem, taka koncentracja na 200%.
Teraz co czujesz w sercu?
A teraz się czułem jak da jestem na wody i nic nie robię, słońce mnie grzeje i tak to jest to.